Zespół Szkół Rolniczych imienia biskupa Ignacego Błażeja Krasickiego w Smolajnach znajduje się w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie olsztyńskim. Szkoła umiejscowiona jest w Dobrym Mieście, natomiast zajęcia praktyczne odbywają się w Smolajnach. Jest to malownicza miejscowość otoczona zielenią, oddalona o 5 km od siedziby szkoły. Zespół Szkół Rolniczych w okresie 55 lat zmienia się i otwiera na innowacyjne kierunki kształcenia. Obecnie na uczniów czekają różne profile w technikum, branżowej szkole pierwszego stopnia i w bezpłatnych kwalifikacyjnych kursach zawodowych. Zajęcia odbywają się w nowoczesnych i bardzo dobrze wyposażonych pracowniach. Szkoła kształci przyszłych techników weterynarzy, agrobiznesu, architektury krajobrazu i rolników. Atutem są dodatkowe kursy, szkolenia oraz profesjonalna baza dydaktyczna. Zawody rolnicze to tradycja zespołu szkół. Postęp techniczny zrewolucjonizował kształcenie w tym kierunku. Uczniowie, zdobywając w szkole kompetencje branżowe, ekonomiczne i techniczne, stają się przedsiębiorcami. Szkoła posiada gospodarstwo rolne o powierzchni 100 hektarów. Część jego pól stanowią uprawy ekologiczne, które znajdują się w Smolajnach i w Tuławkach. Na miłośników zieleni czeka możliwość projektowania elementów krajobrazu. Technik architektury krajobrazu jest kimś, kto potrafi nadać danej powierzchni niepowtarzalny charakter. Sprawić, by była ona miejscem wyjątkowym. Jeśli więc nie brakuje Ci wyobraźni, pomysłów i wytrwałości do ich realizacji, jeśli chcesz mieć swój wkład w kształtowanie przyjaznego otoczenia, technik architektury krajobrazu jest zawodem wymarzonym dla Ciebie. Weterynaria stoi otworem dla zainteresowanych opieką nad zwierzętami. Można tego dokonać w warunkach ambulatoryjnych i stacjonarnych. Szkoła bierze aktywny udział w wielu projektach oraz przedsięwzięciach, dzięki którym młodzież podnosi swoje kwalifikacje na praktykach, wymianach i innych stażach zagranicznych, zyskując doświadczenie zawodowe. Bursa i stołówka to dobre rozwiązanie dla tych uczniów, którzy mieszkają daleko. Szkoła stawia na bezpieczeństwo i sprawność fizyczną. Uczniowie mają możliwość korzystania z basenu, siłowni, nowoczesnej hali sportowej oraz mogą codziennie doskonalić jazdę konną. W szkole funkcjonuje klub jeździecki Galop, a także szkolny zespół muzyczny. Dzięki zaangażowaniu młodzieży i kadry dydaktycznej szkoła objęta jest patronatem Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Zespół Szkół Rolniczych współpracuje również ze szkołami z zagranicy. Dołącz do nas, do rolnika, gdzie teoria i praktyka.